Od 3 tygodni żyjemy w takiej rzeczywistości zdalnej, rzeczywistości z koronawirusem i my też zdalną rozmowę nagrywamy z burmistrzem Januszem Rosłanem. Witam serdecznie, panie burmistrzu.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Chcę zapytać na początku, jak funkcjonuje Urząd Miasta w tych szczególnych czasach, kiedy musimy się chronić, musimy myśleć przede wszystkim o swoim bezpieczeństwie, bezpieczeństwie wszystkich petentów też, którzy do Urzędu Miasta pewnie jakieś sprawy zgłaszają.
Robimy to, co w naszej mocy, żeby urząd funkcjonował w miarę normalnie, jeżeli można mówić o normalności w tych czasach. Dokumenty są przyjmowane na zewnątrz budynku, odbywają kwarantannę, dopiero kolejnego dnia są przez nas dekretowane i skierowane do pracowników. Ci pracownicy, którzy mają taką możliwość, pracują zdalnie, połączeni są siecią z naszymi serwerami, także praca przebiega w miarę w normalny sposób. Mamy cykle albo tygodniowe, albo dwutygodniowe, wymieniają się pracownicy, ci, którzy pracują zdalnie, oddają swoje komputery swoim kolegom, koleżankom i w ten sposób próbujemy sobie jakoś radzić. Zabezpieczeni jesteśmy w środki dezynfekcyjne, rękawice, lada dzień otrzymamy maseczki.
Co jest na pierwszej liście zadań, jak burmistrz przychodzi do pracy, a widzimy, że burmistrz jest w pracy, czyli te sprawy najistotniejsze do podjęcia decyzji dla burmistrza?
70% swojego czasu to poświęcamy, przynajmniej ja poświęcam sprawom związanym właśnie z tą pandemią. Otrzymujemy pisma albo z sanepidu, albo od wojewody lubelskiego, który wydaje nam kolejne polecenia, co mamy działać, robić, co mamy wykonywać. Ostatnio na przykład przyszło pismo, że polecenia w tej chwili Straży Miejskiej wydaje komendant powiatowy policji. Rozmawiamy na temat miejsc przeznaczonych na kwarantannę czy izolatoria. To są te sprawy związane z bieżącymi problemami. A poza tym tak jak normalnie wykonujemy te sprawy, które należą do Urzędu Miasta.
W tym tygodniu też miasto przygotowało taki pakiet wsparcia dla przedsiębiorców, prawda? To też co samorząd mógł zrobić, to zaproponował przedsiębiorcom. Proszę powiedzieć o jakichś najważniejszych tych ulgach, propozycjach dla przedsiębiorców, bo to wiadomo, że oni najbardziej odczują ten kryzys, który epidemia, ta sytuacja z dziś zostawi nam.
Tak, to jest taki pakiet, który zdaje sobie sprawę, że nie jest to jakaś znacząca pomoc, ale wydaje się, że dla przedsiębiorców każda pomoc będzie w tej chwili ważna, a więc jest to możliwość odroczenia zapłaty, rozłożenia na raty albo umorzenia. Zarówno dotyczy to najemców naszych lokali użytkowych, czyli w zakresie kosztów najmu, jak i osób, jak i podmiotów, które płacą podatek od nieruchomości. Zechcemy, aby przy minimum formalności załatwiać te sprawy tak szybko, jak to będzie możliwe.
Pierwsze wnioski już wpływają?
Niestety tak, i to wpływają od naszych największych firm i to spędza sen z oczu naszych, dlatego że po pierwsze może się to wiązać i w późniejszym terminie ze zwolnieniami pracowników, a to wiadomo, że co oznacza dla naszych mieszkańców i ich rodzin, dla pracowników tych firm.
Panie burmistrzu, cały czas w tle słyszymy, że trwają prace, jak rozumiem, na Placu Wolności. Prowadzona jest inwestycja rewitalizacji, też remontu, modernizacji wejścia do budynku. Proszę powiedzieć, jak ta największa inwestycja w tym momencie jest realizowana, bo prace trwają, ale czy są przewidywane jakieś przesunięcia w czasie odbioru, zakończenia tej inwestycji, finansowaniu tej inwestycji?
Rzeczywiście wydaje się, że prace są wykonywane normalnie, aczkolwiek wykonawca skierował do nas już kilkakrotnie pismo, że ma problemy z zakupem materiałów budowlanych od różnych firm i ostrzega, że zadanie może nie zostać wykonane w terminie.
Proszę powiedzieć, jakie jeszcze inwestycje musiały zostać niepodjęte, jakie decyzje burmistrz musiał podjąć w związku z tą sytuacją, że na przykład odwołać wydarzenia, nie podpisać dokumentu, który był planowany. Co ta sytuacja, jakie zmiany jeszcze wprowadziła w tym rytmie, planach miasta?
Jeżeli chodzi o realizację naszego budżetu, to można powiedzieć, że w zasadzie tylko rewitalizacja Placu Wolności i prace związane z termomodernizacją budynku Urzędu Miasta, wykonaniem nowych wejść są realizowane, wszelkie inne inwestycje są zawieszone, oprócz tych, które są kontynuowane, zostały rozpoczęte w ubiegłym roku. Jeżeli chodzi o inne wydatki, to staramy się do maksimum ograniczać wydatki bieżące, w związku z tym nie są podpisywane niektóre umowy ze stowarzyszeniami, organizacjami pozarządowymi. Wszędzie, gdzie to możliwe, szukamy oszczędności, bo spodziewamy się, że niewykonanie naszych dochodów będzie się wiązało z ogromnymi problemami dla budżetu, a trzeba jeszcze mieć na uwadze to, że spodziewać się zwiększonych kosztów związanych z pomocą realizowaną przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej.
No właśnie, czy można jakoś już oszacować, jak ten budżet 2020 będzie wyglądał, na ile będzie inny niż był planowany?
Na razie nikt nie podejmie się szacowania, nie wiemy, jak będą wyglądały dochody, dlatego że nie wiemy, jak długo będzie ten przestój w pracy przedsiębiorstw i w związku z tym nie wiemy, jak będzie wyglądało wykonanie naszych dochodów. Możemy tylko przypuszczać.
Biorąc pod uwagę te podania, które wpłynęły do tej pory, wydaje się, że ten ubytek dochodów w naszym budżecie będzie bardzo znaczący.
Panie burmistrzu, samorząd Biłgoraja zakwalifikował się do takiego dużego programu Rozwój Lokalny. Wiem, że te prace trwają nad przygotowaniem wniosku, one są bardzo szerokie i też wymagają jakichś konsultacji. W związku z tą sytuacją, jak te przygotowania wyglądają teraz?
Pracujemy z naszymi doradcami ze Związku Miast Polskich online, także konferencje się odbywają. No wszyscy są świadomi tego, że nie ma możliwości przeprowadzania szerokich konsultacji z mieszkańcami, więc a nawet w niektórych sprawach nie odważyłbym się w tej chwili zwracać do mieszkańców, bo wiadomo, co jest w tej chwili dla nas priorytetem. Zdają sobie z tego sprawę i doradcy, jak również i nasz partner norweski. Termin przygotowania tego wniosku został przesunięty z czerwca na koniec października tego roku.
No a propos tych priorytetów, to chcę zapytać o 10 maja, czyli o planowane wybory. To jest sprawa dynamiczna, w zasadzie może dziś, kiedy rozmawiamy w piątek, zostanie podjęta decyzja, czy to będzie korespondencyjne, czy to będą korespondencyjne wybory, czy nie, ale no jakby wymaga to też jakiegoś zaangażowania samorządu. Mówię oczywiście o wyborach prezydenckich. No i proszę o zdanie burmistrza na ten temat.
Wiele osób mówi, że mamy w tej chwili do czynienia ze stanem wyjątkowym, że mamy do czynienia z wojną, z niewidzialnym wrogiem. I rzeczywiście tak jest. I to powoduje, że u niektórych wydobywa to pokłady ogromnego dobra, zaangażowania, wręcz heroicznej walki z tym niewidzialnym wrogiem. Mam tutaj na myśli lekarzy, pielęgniarki, ratowników medycznych, cały personel medyczny. No u innych powoduje, że nie mają umiejętności logicznego myślenia. Bo według mnie organizowanie w tej chwili wyborów, nawet jeżeli to będzie korespondencyjne wybory dla wszystkich, jest to wielkim nieporozumieniem, bardzo delikatnie rzecz ujmując. Nikt w tej chwili nie myśli o wyborach, nikt nie myśli, którego kandydata wybrać, każdy myśli o swoim zdrowiu, zdrowiu swoich bliskich i to dla nas wszystkich jest najwyższym priorytetem w tej chwili.
No właśnie, bo chcę też jeszcze na koniec naszej rozmowy wspomnieć o tych pozytywnych aspektach całej sytuacji, jeśli można o takich mówić, właśnie o uaktywnieniu tej takiej solidarności międzyludzkiej, tego, że pomagamy sobie nawzajem. Też samorząd zaproponował taką akcję zakupy dla seniora, ale też jest mnóstwo takich nieformalnych akcji wspierania się nawzajem. I to jest, no, myślę, taka wspaniała lekcja, obyśmy wytrwali w tej solidarności i w tym pomaganiu sobie w tych trudnych czasach.
Ja bardzo dziękuję mojemu rzecznikowi Pawłowi Jednaczowi, bo to jego inicjatywa była z tą akcją Pomoc dla seniora. Na to nasze hasło natychmiast odpowiedzieli wolontariusze ze Stowarzyszenia Caritas, z Ochotniczej Straży Pożarnej, Wojsk Obrony Terytorialnej, mieszkańcy, którzy nie są zrzeszeni w żadnej organizacji, pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Także mamy więcej osób, które chcą pomagać, niż tych, które tej pomocy oczekują. Jednakże każdego dnia mamy po kilka telefonów z prośbą o pomoc w zrobieniu zakupów i z tego na razie nasi wolontariusze wywiązują się znakomicie.
Panie burmistrzu, na koniec apel, zostańmy w domu, bezpieczeństwo nasze, nasze zdrowie jest najważniejsze.
Oczywiście zostańmy w domu. Ja cieszę się, że mieszkańcy zostają w domu, że bardzo poważnie traktują te apele. W najbliższych dniach Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej będzie w miarę dokonywało dezynfekcji głównych ciągów pieszych i ulicy. Nie wiemy, czy to dużo da, niemniej jednak chcemy zrobić wszystko, żeby nasi mieszkańcy czuli się jak najbezpieczniej. Dlatego też i w związku z tymi wyborami chcę Państwa uspokoić, że nie podejmę żadnej decyzji, która wiązałaby się z ryzykiem zakażenia koronawirusem.
Bardzo dziękuję za rozmowę, burmistrz Janusz Rosłan.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam panią redaktor, pozdrawiam wszystkich mieszkańców Biłgoraja.
Dziękujemy bardzo, do widzenia.